Mhm.
A witam was wszystkich bardzo serdecznie w takim nowym, nietypowym jak na mój kanał kontencie. Stwierdziłem, jak w sumie możecie zauważyć, że już trochę odeszliśmy od let's playów. I może nie chcę odejść od Gothica. Z Gothica materiały będą się tak samo często pojawiać jak do tej pory. I nie mówię o przerwach kilkumiesięcznych. Bardziej chodzi o to, że będziemy tego Gothiczka przeplatać z innymi grami. I chciałbym się właśnie skupić na takich może nie do końca recenzjach, bo recenzentem nie jestem i nawet nie próbuję nim być, ale bardziej skupimy się na moich takich osobistych wrażeniach. Są ludzie, dla których moje zdanie się jakoś liczy, więc może będzie to przydatne przy wybieraniu na przykład modyfikacji Gothica, bądź tak jak w tym materiale to wygląda, takich innych starszych gier. Moja kupka wstydu gier jest, no, ogromna. Za dzieciaka grałem przez dziesiątki, setki godzin w różne tytuły, ale przez ostatnie lata, no, miałem ogromną przerwę. Głównie moje życie było pochłonięte w sumie przez jakieś MMO, a gry singlowe, no, odchodziły wtedy mocno do lamusa, a jest pełno, ale to pełno takich kultowych, ale też nie do końca tytułów, które zawsze chciałem zagrać. I stwierdziłem, że właśnie ten format będzie trochę na tym polegał. W tym przypadku będzie to Two Worlds 1 i zobaczymy, czy w sumie po tylu latach warto to odpalać, czy kiedykolwiek warto było w ogóle je odpalać, czy raczej są to już gry, które powinny odejść do lamusa. No dobra, ale zagłębijmy się w tego pogromcę Obliviona, bo niegdyś Two Worlds był właśnie tak nazywany. Gra została wydana w 2007 roku przez właśnie nasze rodzime studio Reality Pump. Narobili oni ponoć dość sporo tych gierek, ale żadna, ale to żadna gra, no nie kojarzy mi się z niczym. No może poza Earth 2140. Też to nie grałem, nigdy tego nie widziałem, ale kojarzy mi się, że ten tytuł jest jako tako znany. Pierwsza część Two Worlds czekała na moje przejście od dobrych kilku, jeżeli nie kilkunastu lat. Bo z drugą częścią mam bardzo dużo, ale to bardzo dużo pozytywnych wspomnień. Według mnie jest to tytuł, a przynajmniej tak jest zapisany tutaj w mojej pamięci, jako bardzo dobra gra. Spędziłem w niej pewnie dziesiątki, jeżeli nie setki godzin. Grałem w nią właśnie tak dość świeżo po premierze, bo dostałem właśnie od swojego wuja taką wersję premierową, taką bogatszą. I za tamtych czasów nawet załapałem się na rozgrywkę multiplayer, bo rzeczywiście druga część taką możliwość posiadała. Ale zobaczmy, jak to się w ogóle zaczęło. Bo Two Worlds przenosi nas do magicznego średniowiecza, a dokładnie do krainy Antaloor.
w której musimy odszukać naszą siostrzyczkę Kirę, która została porwana, ale w sumie o fabułce to trochę później pogadamy. Gra posiada kreator postaci, powiedzmy sobie szczerze, dość umowny. Można delikatnie manipulować fryzurami, kolorami, ale ogólny zarys postaci pozostaje w sumie ten sam. Pierwsze takie uderzenie to grafika, która na pierwszy rzut oka zestarzała się moim osobistym zdaniem okropnie. Po czasie, no wiadomo, można do niej przywyknąć, ale nie ukrywajmy, na tle gier, które wychodziły w podobnym czasie, no jest dość słabo, bo w tamtych czasach właśnie wychodził przykładowo Gothic Trójka, który nawet jest trochę starszy, Oblivion, który właśnie jest takim głównym konkurentem, bądź nawet Assassin's Creed 1, no on to w ogóle był piękny, albo nawet ten nasz rodzimy kolejny Wiedźmin 1, który moim osobistym zdaniem też jest dużo, ale to dużo ładniejszy od właśnie Two Worlds. Co prawda jest to inny rodzaj rozgrywki, no ale wciąż jakieś tutaj porównania chyba możemy zastosować. Chociaż z drugiej strony oprawa graficzna jest dość, nierówna. Modele broni lub zbroi bywają bardzo ładne. Za to <laughs> modele, szczególnie zwierząt, w sumie pozostawiam wam to do oceny. Wyglądają gorzej, aniżeli wyciągnięte jakieś gotowe asety. Momentami wegetacja i natura potrafi wyglądać okropnie. Tekstury terenu są rozciągnięte, kolory natury, jak i ogólny bilans barw to też bolesna katorga dla oczu. Animacje, one też są dziwne, walka jest nawet przyjemna. Taki bardziej rozbudowany system walki z Gothica trójki. Przez rozbudowanie rozumiem głównie różnorodność broni, a jest ich naprawdę wiele, ponieważ mamy do wyboru jednoręczne miecze, topory, jednoręczne, dwuręczne, włócznie, tarcze, od wyboru do koloru. I każda z nich ma swoje dedykowane animacje. To mnie osobiście bardzo przyjemnie zaskoczyło. Ale obok tego jest na przykład system wierzchowców, z którego w ciągu swojej rozgrywki 30-godzinnej użyłem może przez 5-10 minut. Wsiadając na konia czy innego smokopodobnego stwora, animacje odpalają się jakby w 30 FPS-ach. Co nie ukrywajmy, przy obecnych standardach, tym bardziej jeżeli ktoś ma jakiś monitor powyżej tych 120-140 Hz, to jakoś tak bardzo dziwnie nie współgra z całością, gdy gra lata w 120 FPS-ach, a animacja nagle jednego systemu działa w 30. No jest to bardzo dziwne. No ale wiadomo, nie tylko grafiką człowiek żyje, tym bardziej grając takie starsze tytuły, no musimy się spodziewać tego, że nie wyglądają one pięknie. Nie zawsze tak musi być, ale zazwyczaj tak jest. Ale może chociaż mechanicznie gra nadrabia. No trochę tak i trochę nie. Tak jak wspomniałem, walka była przyjemna. Rozwój postaci niby istnieje.
ale taki znikomy. Podbijamy różne umiejętności, a także zdobywamy nowe poprzez nauczycieli, których musimy szukać na własną rękę. Nie żeby coś, ale ciekawe, czy się czymś wzorowali. Co poziom dostajemy punkty podstawowe, które możemy rozdać w klasyczne atrybuty, a także otrzymujemy punkt dedykowany dla umiejętności specjalnych. Ale to wszystko jest jakieś takie puste. Odpaliłem grę na średnim poziomie trudności i naprawdę nie kojarzę momentu, żebym miał jakiekolwiek trudności z jakimkolwiek przeciwnikiem. Nawet walka z przeciwnikami o dużo wyższym poziomie dosłownie nie była żadnym wyzwaniem. Ale pomimo tego całego hejtu, coś w sobie ta gra miała. Ciężko mi nawet powiedzieć co. A przynajmniej było to odczuwalne przez pierwsze powiedzmy 20 godzin. Z ogromną przyjemnością eksplorowałem tą wręcz ogromną mapę. Z ochotą penetrowałem wszelkie jaskinie w poszukiwaniu lepszych itemów bądź ulepszeń dla posiadanych przedmiotów. I to jest, mam wrażenie, najlepsza część tej gry. Eksploracja. Eksploracja właśnie połączona z prawdopodobnie autorskim, nie mam pewności, więc możecie mnie poprawić, systemem merge'owania przedmiotów. Polega on pokrótce na łączeniu takich samych przedmiotów w jeden mocniejszy. Wydaje się to łatwe, ale zestawów zbroi, jak i odmian broni jest dosłownie od chuja. Są też klejnoty żywiołów, które pozwalają nam nadać jakąś moc żywiołu, jak to nazwa wskazuje, które także możemy stakować praktycznie bez końca. Jest w tym coś przyjemnego i jednocześnie odmurzającego. No ale jak można się domyślić, jest to raczej chwilowa frajda, chociaż chwilowa, no 20 godzin. Przynajmniej u mnie to wystąpiło, no ale ja jestem dość takim mocno wybaczającym graczem, mam wrażenie. Po pewnym czasie, no zaczęło się to nudzić, nie ukrywam. Właśnie po tak 20 godzinie stwierdziłem, że pierdzielę, no już, już dość. I zaczynam cisnąć fabułę. No i tutaj niestety objawiła się moim zdaniem słaba, ale to bardzo słaba strona tej gry. Moim zdaniem fabuła tutaj nie istnieje. Misje poboczne są w sumie cholernie mdłe. Postaci praktycznie nie do zapamiętania. Misje niczym w jakiejś grze MMO. I to takiej gorszego sortu. Większość zadań to takie typowe fetch questy bez wyrazu. Główny wątek niestety nie jest lepszy. Nie chcę tego mówić, ale fabularnie jest to jedna z najgorszych gier, w jakie miałem okazję grać. Pokrótce, porwali nam siostrę, musimy odnaleźć artefakty, żeby ją ocalić i w sumie tyle. Główna fabuła ma dosłownie kilka misji. Nie ma tu żadnych zwrotów akcji, dosłownie nic. Pod koniec gry mamy wybór. Po wyborze czeka nas walka z bossem, którego zdejmuje się praktycznie na 2 lub 3 hity.
I po tym nawet nie ma napisów końcowych. Po prostu wywala nas do menu głównego. Szczerze, myślałem, że to jakiś bug, ale to rzeczywiście tak wygląda. Żadnego filmiku, żadnych napisów, żadnego wytłumaczenia, dosłownie nic. Ale czy żałuję, że w to zagrałem? Pomimo błędów, niedoróbek, no nie, nie żałuję. Moim zdaniem nawet warto w to zagrać. W momencie, gdy jednak stwierdzicie, że chcecie w to zagrać i dopadnie was nuda i powtarzalność, to ciśnijcie wtedy po prostu główną fabułkę. Nie ma sensu czekać na coś ciekawszego, bo nic takiego się nie pojawi. No i taki ostatni aspekt tej mojej opinii, który postaram się zawrzeć w sumie w każdym z moich materiałów tego typu. No oczywiście, jeżeli nie będzie potrzebne, no to nie będę tego zawierał. Chodzi o problematykę uruchomienia danej gry. Two Worlds 1 nie jest jeszcze tak starym tytułem, ale nie obeszło się bez właśnie takowych problemów. Grając na Windowsie 11 w niektórych krainach im dłużej grałem, im dalej byłem w fabule, tym gra działała gorzej. W pewnym momencie potrafiła się wywalać do pulpitu co pół godziny. Mam wrażenie, że mogło być to związane z brakiem despawnu zwłok przeciwników, które z czasem piętrzyły się na pewnych fragmentach map. Nie wiem, czy to design celowy, czy raczej błąd nowego systemu. Ale warto moim zdaniem wspomnieć, że takie sytuacje rzeczywiście występowały. W późniejszych etapach rozgrywki problem na szczęście ustąpił sam z siebie, nie wiem czemu, może dlatego, że poszedłem właśnie w dalsze krainy. Choć na Reddicie widywałem komentarze ludzi, którzy nie za bardzo mogą nawet uruchomić tej gry na Windowsie 11. I był to dość powszechny problem. Modów też za bardzo do tej gry nie znalazłem, więc jakichś doznań wizualnych bądź większych poprawek, no nie wgracie sobie, bo po prostu tego nie ma, albo jest to ciężko dostępne. No i w sumie to by było tyle. Postanowiłem, że też w tej serii odejdziemy od typowej oceny w skali 1 na 10. Rozwiniemy ten koncept trochę bardziej i żeby nie było, to jest moja subiektywna opinia. Jakby kogoś zastanawiało, ten poziom trudności to nie jest to, czy gra była trudna, czy łatwa, czy tylko czy była sprawiedliwa. Czy poziom trudności sprawiał frajdę, czy gra stawiała jakieś wyzwanie. Przecież no nikt nie lubi samograjów. Znaczy pewnie są ludzie, którzy lubią. Ale ja osobiście no nie jestem tego fanem na dłuższą metę. Jednak fajnie, jeżeli gra stawia na wyzwanie. Może być nawet trudna, ale oby była sprawiedliwa. No i sumarycznie wyszło, że gra zdobyła 24 na 50. Czyli taki średniak. W sumie tak jak się każdy by spodziewał. Grę można dostać za dosłownie 5 zł albo i mniej.
Więc na jakieś wolne popołudnie, dla testu, no w sumie w sam raz. Dajcie znać, co sądzicie o tego typu formacie. A jeżeli się wam podobało, to zostawcie tego suba, zostawcie tego lajka. No i do zobaczenia, mam nadzieję, w następnym materiale. Cześć!